Nazywam się Joanna Baranowska i już od 11 lat wspieram rodziców w budowaniu bliskości, frajdy i skuteczności w relacjach z dziećmi. Witam Cię w podcaście nie tylko o pozytywnej dyscyplinie. Witaj w podcaście Pozytywna Dyscyplina, czyli więcej frajdy w rodzicielstwie. Nazywam się Joasia Baranowska. Wprowadzam pozytywną dyscyplinę do Polski od 11 lat. Kiedy zaczynałam, nie było nic. Może o tym nie wiesz. Zaczynałyśmy we trzy z Anią Czechowską i Twidao i no tak, to może jest inna historia, może nagram o tym zupełnie oddzielny podcast. Powiedz mi, co o tym myślisz. Natomiast z dzisiejszego podcastu dowiesz się, co to w ogóle są narzędzia rodzicielskie. Czy są to jakieś super narzędzia do manipulacji dziećmi, żeby chodziły jak kukiełki na sznurkach i robiły wszystko, co chcesz? No dobra, powiem ci, że tak nie jest z góry, że to w ogóle nie o to chodzi. Natomiast, no tak powiedziałam, ponieważ czasem mamy taki zarzut, więc no dobrze, skoro to do czego w takim razie służą narzędzia wychowawcze? Jakie są? Czy jest ich dużo, czy jest ich mało? Czy są przystosowane do jakiegoś konkretnego wieku dzieci, czy nie? Czy należy je stosować, nie wiem, jakoś regularnie, jak lekarstwo, że codziennie raz musisz użyć, nie wiem, narzędzia ograniczony wybór? Czy możesz dowolnie sobie wybierać i miksować? Czy są narzędzia, które są przystosowane do wieku dzieci, jedne dla dwulatków, a drugie dla nastolatków? O tym wszystkim dowiesz się z dzisiejszego odcinka. A powiem Ci, że narzędzia wychowawcze w pozytywnej dyscyplinie dla mnie i dla już tysięcy ludzi w Polsce są naprawdę totalnym game changerem wychowawczym. Co to oznacza? To znaczy, że mając narzędzia wychowawcze, stajesz się zupełnie innym człowiekiem. Stosując je, zaczynasz rozumieć, czym tak naprawdę są zdrowe relacje międzyludzkie, pod warunkiem, że stosujesz je z taką miłością, empatią i uważnością na drugiego człowieka. I tak naprawdę każde narzędzie wychowawcze możesz stosować także na sobie, o czym powiem pod koniec tego odcinka, co to w ogóle oznacza. No dobrze, co to są w takim razie te narzędzia wychowawcze magiczne? Mogłabym mieć przed sobą talię kart, możesz je zobaczyć też w internecie. I narzędzia to są tak jakby takie schematy zachowań. W punktach mamy napisane krok po kroku, co możemy robić w jakiejś przykładowej sytuacji albo w sytuacji, nie wiem, trudnej z dzieckiem. I to, tak, jakie mamy narzędzia wychowawcze. Jeszcze zaraz zanim o tym narzędzia, to są takie jakby schematy zachowań. Tak jak my mamy przepis na ciasto, znaczy zawsze wiemy, jakie ciasto wyjdzie, ale w sumie z narzędzia wychowawczego nie do końca wiemy, co może wyjść tak na końcu. Mamy jakiś cel, natomiast my jesteśmy inni, każde dziecko jest inne, każda sytuacja jest inna, więc tutaj tej powtarzalności takiej stuprocentowej nie ma.
Natomiast chodzi o to, że nie wiem, może niewielu z nas, ja przepraszam, może ja jakieś uogólnienia mówię, robię pokoleniowe, brakuje nam takich konstruktywnych sposobów zachowań. No skoro nie mam krzyczeć na dziecko, to co właściwie mam robić? Skoro mam go nie karać albo nie dawać nagród, to co? To jestem bezsilny jako rodzic. Nie mam nic do powiedzenia. I to jest trochę tak, jakbyś mówił, no, że nie masz języka. No mamy język, mamy różne sposoby komunikowania się, różne sposoby negocjowania, możemy docierać do ludzi na różne sposoby. I tu jest właśnie mnóstwo tych sposobów i sposobików, których my nie znamy, bo nie zawsze nas tego nauczono, po prostu, albo nie stosowano na nas takich pozytywnych sposobów, które są bardziej pełne szacunku niż kary i nagrody. Więc my tego po prostu nie mamy w swoim repertuarze. No i skąd mamy to wymyślić, tak? Jestem totalnym przeciwnikiem wybijania dziury w otwartych drzwiach. Skoro te narzędzia są, to należy je wziąć, dostosować do siebie, zrozumieć głęboko i stosować z miłością i szacunkiem i empatią do siebie i do drugiego człowieka. No jakie tutaj możemy mieć przykłady narzędzi, sposobów? Jednym z narzędzi jest, nie wiem, planowanie razem z dzieckiem. To był dla mnie w ogóle, to sam w sobie jest dla mnie game changer, bo ja nie wpadłam na to, że ja mogę wziąć mojego dwulatka albo trzylatka, usiąść z nim i spytać, no dobrze, Antosiu, no to co będziesz robił po kolei, żeby się bawić? Bo ja teraz potrzebuję mieć pół godziny, muszę zadzwonić do jednej pani i porozmawiać i nie będę mogła ci pomóc, to czym się będziesz przez ten czas bawił? I Antoś mi pokazywał tym, tym, tym. Ja rysowałam to na planie i mówiłam, to jest plastelina, żeby pamiętał, że ten <laughs> bazgroł to jest plastelina. To jest, nie wiem, to są klocki Lego, będziesz układał klocki Lego, to jest coś tam innego. Tych, powiedzmy, czynności było 5. On się każdą rzeczą pobawił 5 minut i rzeczywiście miałam te 20-25 minut na to, żeby zrobić coś dla siebie. Pamiętam też sytuację, kiedy pytałam go, no dobrze, a jeśli będziesz coś bardzo potrzebował ode mnie i ja nie będę mogła w tym momencie ci odpowiedzieć, to możesz ty przyjść cichutko do mnie na paluszkach i na przykład się bardzo mocno przytulić do mnie, tak po cichutku, okej? Albo no jeśli będzie jakaś awaria, czyli nie wiem, coś się stanie takiego, że będziesz musiał mnie oderwać, no to gdzieś tam, nie wiem, jeśli to nie będzie siusiu, nie będzie, jeśli to będzie siusiu, albo nie wiem, jeśli to naprawdę nie będziesz mógł tego odłożyć, tak możemy o tym porozmawiać z dzieckiem i jakoś uporządkować tą naszą sytuację i jest dużo większe prawdopodobieństwo, że to dziecko da nam ten czas, niż w sytuacji, kiedy tego nie zrobimy, prawda? Nigdy nie mamy oczywiście stuprocentowej gwarancji, bo jedne dzieci mogą, potrafią, inne nie potrafią. Moja córka Zuzia dopiero po trzecim roku życia była w stanie się przez chwilę ze sobą bawić. Pamiętam kiedyś, ja wchodzę do pokoju, kiedy ona też realizowała swój plan I właściwie przestała go realizować, ale za to karmiła lalki ustawione naokoło pokoju ryżem ugotowanym, który miała zostawiony do zjedzenia. No i to jest właśnie taki sposób, na który ja bym nie wpadła. To jest tak zwane narzędzie wychowawcze. Jeśli realizujesz to naprawdę z pełnią szacunku i patrzcie, jak to bardzo karmi dziecko, dajesz mu 100% czasu na początku, kiedy przygotowujesz z nim ten plan. I to też jest rodzaj specjalnego czasu, który hasło specjalny czas to też jest inne narzędzie, które jest dla nas przypomnieniem, że dzieci potrzebują 100% uwagi, o czym często zapominamy i gdzieś tam gnamy i jesteśmy w kółko naszymi dziećmi, ale rzadko kiedy na 100%. Potem ono ma czas, żeby ten plan zrealizować, gdzie uczy się życiowych kompetencji i samodzielności, nie wiem, sprawczości, tego, że jest w stanie zarządzić swoimi emocjami przez ten czas, że umie rzeczy robić po kolei, że nie wiem, różne życiowe kompetencje może trenować. I potem po tym czasie znowu dostaje mamę czy tatę na 100% po to, żeby opowiedzieć, a co robiło, a co narysowało, a co zbudowało, a co się działo. I dzięki temu mamy większe takie uporządkowanie tego całego życia. Nie dziecko, które cały czas się dopomina uwagi, tylko dziecko, które wie, kiedy tą uwagę dostanie w 100% i wie, że może też poświęcić tą uwagę samo sobie. I oczywiście tego trzeba dziecko nauczyć. I mamy też narzędzie wychowawcze, które nam o tym przypomina. 4 kroki uczenia. W pierwszym kroku robimy coś razem z dzieckiem, pokazujemy, robimy. Pokazujemy, co ma dziecko robić. Potem w drugim kroku robimy razem z dzieckiem. W trzecim kroku dziecko robi, my obserwujemy gdzieś z lekkiego oddalenia i w czwartym kroku dziecko jest w stanie robić samodzielnie. Czyli patrzcie, ten plan właśnie tak możemy robić. Najpierw robimy razem z dzieckiem. Ja robię swój plan, on robi swój plan. A w drugim kroku ja robię swój plan, ono robi swój plan, ale na przykład w dwóch pokojach to robimy. W trzecim, ale mamy tą możliwość komunikacji. W trzecim kroku zostawiam już trochę dalej z dzieckiem albo na dłuższy czas. Nie na 5 minut, nie na 10 minut, tylko na troszkę więcej niż wcześniej. I w czwartym kroku już wiemy, o co chodzi, dziecko wie, o co chodzi z tym planowaniem i też czuje trochę satysfakcję właśnie płynącą z tej samodzielności, że to nie jest żadne porzucanie przez matkę, tylko właśnie, że dużo, dużo jest uwagi na początku, dużo na końcu, a w środku jest ten czas, gdzie robimy rzeczy oddzielnie. I dziecko wrasta w to poczucie kompetencji i w tą umiejętność. Czyli patrzcie, to są takie schematy, które nam bardzo pomagają też uporządkować codzienne życie z dzieckiem, jakby zapobiec różnym trudnościom, ale też poradzić sobie z trudnościami, które się pojawiają, bo kiedy dziecko, nie wiem, wpada w histerię, mamy różne sposoby na to, żeby spróbować je uspokoić. Pierwszym sposobem jest nazywanie emocji. Mamy kartę narzędzi, która się nazywa nazywanie emocji, może inaczej się nazywa, ale generalnie chodzi o to, żeby podejść i powiedzieć: ojej, widzę, że jest ci bardzo źle, albo jesteś bardzo smutny, albo bardzo się złościsz, ponieważ... I tutaj powiedzieć dlaczego my widzimy. To nie chodzi o akceptację tego złego zachowania, tylko na przykład bardzo się złościsz, ponieważ zrzuciłeś, nie wiem, płaczesz, ponieważ zrzuciłeś kubek i się przestraszyłeś, tak? Albo Mamy dziecko, złościsz się, ponieważ wyłączyłam ci bajkę, a ty chciałeś jeszcze oglądać, tak? I dziecko chlipiąc i ciągnąc nosem i dalej się złoszcząc, mówi, tak, bo ja jeszcze chciałem oglądać. Ja mogę teraz przypomnieć, pamiętasz, był taki plan, umówiliśmy się, że będziesz oglądał jeden odcinek i że jak będą napisy, to sam wyłączysz, ale nie zdążyłeś, dlatego ci pomogłam i to też mieliśmy umówione wcześniej. I patrzcie, to też jest na kartach, to też jest narzędzie, umówić się wcześniej. No czy ja bym to wszystko wiedziała, gdyby nie pozytywna dyscyplina? No ja akurat nie. Ja akurat nie, to są dla mnie takie bardzo użyteczne wskazówki, żeby, nie wiem, powiedzieć dziecku wcześniej, umówić się z nim, a może rozrysować ten plan, a wtedy, kiedy ja wyłączę i dalej ono będzie płakać i żeby uznać to, że jest mu źle, bo to jest trzylatek i on jeszcze nie umie zarządzać swoimi emocjami i znowu tutaj wiedza pozytywnej dyscypliny, jakby szanuj dziecko i to na jakim jest etapie rozwojowym. Nie oczekuj dziecka, że będzie dojrzałe jak, nie wiem, dwudziestolatek i skoro był plan, to ono teraz obiecuje, że nie będzie płakać, tak? I tylko jakby okej, to mamy kolejne narzędzie. No dobrze, jest ci źle. Okej, złościsz się, okej, co możemy z tym zrobić, żeby ci było lepiej, ale nie włączać bajkę znowu. Co możemy teraz zrobić? A może ja cię tutaj pogłaszczę po pleckach, a może ci zaśpiewam piosenkę, a może narysuję ci coś na pleckach, a może i mamy znowu różny ograniczony wybór, a może mieć też koło wyboru, tak, które też jest na kartach narzędzi wychowawczych. Jest takie koło i jak mamy jakąś, nie wiem, sytuację podbramkową albo w różnych miejscach domu pojawiają się sytuacje podbramkowe, to możemy na spokojnie sobie jako mama usiąść albo tata i sobie rozrysować, co w takich sytuacjach można robić, żeby wtedy, kiedy ta sytuacja podbramkowa się zadzieje, to żeby móc skorzystać z gotowego planu, z gotowego koła wyboru, tak różnych rzeczy, tak, sytuacji, nie wiem, tu rozśmieszyć mogę, tu mogę wziąć książeczkę, tu mogę dać ograniczony wybór, ale możesz cię też poprosić dziecko, żeby razem stworzyć takie koło wyboru, na przykład na sytuację, co będziemy robić, kiedy to będzie dalej smutno po wyłączeniu bajki, a czym innym możesz się bawić, albo jak możesz pomóc sobie wyciszyć swoje emocje. Czy możesz sobie wziąć pozytywną przerwę, jak nie zawsze będę mogła być przy tobie na przykład. Wziąć swój ulubiony kocyk albo książeczkę i sobie usiąść i sobie poczytać, przeglądać książeczki, co na przykład mój synek 3-letni bardzo lubi. Ale kiedy to będzie narysowane, nie wiem, jakoś unaocznione w jakimś planie, możecie sobie pobierać ikonki do takiego planowania. Na naszej stronie taki artykuł będzie na ten temat, to wtedy będzie wam łatwiej i waszemu dziecku będzie łatwiej. I to są właśnie narzędzia pozytywnej dyscypliny. To są takie schematy zachowań, dzięki którym po prostu jest tam łatwiej w rodzicielstwie. I one będą działały tylko wtedy, kiedy będziemy pamiętać, że mają prawo nie zadziałać, czyli mają prawo, tak nawet jak ja z dzieckiem zbuduję plan i ono mi obieca, że nie będzie płakać, jak będzie wyłączać bajkę i dalej będzie płakać, no to to znaczy, że to nie zadziałało? To zależy, co masz na myśli, bo jeśli chodzi o działanie, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku o celach w wychowaniu rodzicielskich, że ono wtedy może obserwować moje reakcje spokojne i to, że ja akceptuję jego emocje i ono uczy się jakichś innych życiowych kompetencji niż ja może myślałam na początku. Uczy się też tego, że jestem konsekwentna, ale uprzejma i stanowcza w tym samym czasie, bardzo życzliwa i pełna miłości i jednocześnie stanowcza. Go przytulam, nie obrażam się na emocje, jestem blisko. To jest właśnie działanie pozytywnej dyscypliny, bo buduje długofalowe umiejętności, buduje naszą relację i sprawia też, że ja się nie wściekam. Pamiętam, to jest tylko dziecko, to jest trzylatek. On ma prawo jeszcze nie łapać swoich emocji. Dwudziestolatek, jak mu coś nie wyjdzie, to się wścieka i awanturuje i wchodzi w te emocje, nie umie zareagować konstruktywnie. My dorośli czasem jak nam nie wychodzi w relacji z dziećmi, w takim sensie, że nie robią tego, co my chcemy, to się wściekamy, awanturujemy, nam to wolno, a dziecku nie, tak? No to jest bardzo interesujące, zastanów się nad tym. <laughs> No właśnie, i to są wszystko narzędzia pozytywnej dyscypliny, które są dla mnie jednym z czterech filarów, czterech takich naprawdę game changerów wychowawczych. Jak ja je mam i mogę je sobie, patrzcie, wiązać w łańcuszki, tak jak w tej sytuacji, to czuję się kompetentnym rodzicem, czuję, że wiem, co mam robić, czuję, że mam prawo też odpuścić czasem, czuję, że mogę przytulić moje dziecko, nawet jak zachowuje się źle, a może właśnie wtedy, i tego też uczymy pozytywnej dyscyplinie, tego też uczy Jane Nelsen, autorka tych wszystkich książek, że właśnie wtedy, kiedy dziecko jest źle, kiedy zachowuje się źle, najbardziej potrzebuje naszego wsparcia i empatii, a nie kary poprzez zrywanie relacji. I tylko wtedy, kiedy będziemy o tym pamiętać, że dziecko, które zachowuje się źle, już czuje się źle, będziemy mówić o mózgu w kolejnym podcaście, w kolejnym odcinku, no to skoro tak jest, to znaczy, że nie możemy sprawiać, żeby dziecko czuło się jeszcze gorzej. Nie oznacza to odpuszczania i pobłażliwości, czyli ja mu i tak nie puszczę tych bajek, ale zrobię wszystko albo dużo, żeby pomóc mu poradzić sobie ze swoimi emocjami. Bo no jest takie to powiedzenie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. I to jest nieprawda. To jest totalna nieprawda. Nas wzmacniają i budują i rozwijają trudne sytuacje pod warunkiem, że otrzymujemy odpowiednie wsparcie zewnętrzne, czyli jak mamy obok siebie ludzi, którzy nam podadzą pomocną dłoń, którzy pomogą nam, nie wiem, skanalizować nasze emocje, powiedzą, słuchaj, w razie czego to dzwoń, jestem tutaj obok, proś o pomoc. Jesteśmy istotami społecznymi, potrzebujemy dobrych, wspierających ludzi wokół i potrzebujemy uczyć nasze dzieci, że nie są na tym świecie same. Jak mają jakiś problem i nie radzą sobie ze swoimi emocjami, to my ich porzucamy, idź do swojego pokoju i przemyśl. Tylko że wtedy właśnie to jest moment, kiedy należy być razem i należy się współregulować po to, żeby razem znaleźć rozwiązanie.
Przecież jeśli jedna osoba na świecie ma na problem, na przykład ja albo ty, to znaczy, że prawdopodobnie gdzieś już na świecie ten problem rozwiązano i wystarczy poszukać tej osoby, gdzie ona dzieli się wiedzą, jak to zrobić. Nie jesteśmy sami. To samo w rodzicielstwie. Nie musisz samemu, samej otwartych drzwi wyważać i teraz będziemy wszyscy wymyślać od początku, jak to było. No, uczymy się od poprzednich pokoleń. Gdzieś tam po drodze były traumy wojenne, zrywane nicie relacji i tak dalej, więc też potrzebujemy trochę tak podchodzić do tych tak zwanych tradycyjnych metod wychowawczych no, krytycznie, bo one, no to było najlepsze na przykład, co mogli zrobić nasi rodzice, którzy byli wychowywani przez pokolenie wojenne albo tuż powojenne z totalnym niedostatkiem. Te traumy wojenne, to wszystko to się tak dziedziczy, to jest zupełnie inny temat, myślę, że bardzo interesujący, no nie temat narzędzi wychowawczych. Tylko właśnie tego, że dlatego potrzebujemy taki zestaw konstruktywnych narzędzi wychowawczych, takich sposobów zachowania się wobec siebie w taki empatyczny, pełen miłości sposób. No właśnie, bo nie zawsze nasi przodkowie mieli możliwość działać z poziomu serca i empatii. I nie należy ich o to oskarżać, obwiniać. Doprowadzili nasz świat do takiego miejsca, że możemy być tu i teraz. Ja sobie mogę siedzieć i nagrywać podcast, a wy możecie słuchać i czytać książki i uczyć się i zmieniać. I to jest właśnie ogromna zasługa, że zamiast stać w kolejkach po mięso, możemy spojrzeć z uważnością na swoje dzieci i zrobić coś dobrego teraz. I to jest nasze życie i to jest właśnie ten wybór, którego dokonujemy. I to jest ogromna chyba wdzięczność, którą możemy okazywać tym poprzednim pokoleniom, że doprowadziły nas do tu i teraz. I do takiego świata, gdzie jest to możliwe, choćby w tym aspekcie. No wiadomo, nie jest on idealny, nie będziemy tych innych wątków poruszać, ale akurat to możemy, prawda? Jakie jest twoje ulubione narzędzie wychowawcze? Albo twoje takie najbardziej odkrywcze dla ciebie? No ja już ci powiedziałam, dla mnie to planowanie po prostu zmieniło dużo, bardzo dużo w życiu i pomogło mi uporządkować. Albo przypominanie o specjalnym czasie, czyli takim byciu po prostu razem na 100%, albo jest taka karta, po prostu usiąść ze swoim dzieckiem w jego pokoju i nic nie mów. Karta na uważność. <laughs> I to są wszystko takie przypominajki rzeczy oczywistych, których zapominamy robić na co dzień. I tak jak powiedziałam na początku, każdą z tych narzędzi możemy stosować samemu na sobie. Sprawdźmy, czy można i czy warto czasem usiąść samemu ze sobą, nie wiem, na ławeczce w parku i sobie po prostu pobyć i pomyśleć, co ja teraz chcę w ogóle w życiu, kim ja teraz jestem, Tak się poobserwować. No oczywiście, że warto. Zapominamy to robić. Zapominamy budować dobrą relację samemu ze sobą. Bo te karty to są tak naprawdę karty na budowanie dobrej relacji. Tam z tym, z kim chcecie. Jak, nie wiem, jesteśmy w takiej patowej sytuacji i, nie wiem, straciliśmy pracę i nie wiemy, co teraz mamy robić, to czasem właśnie dobrą metodą jest danie sobie ograniczonego wyboru. Dobra, Baranowska, no nie będziesz tutaj siedzieć i płakać, dobra, jest ci źle, tak, empatyzujemy, możemy, masz prawo, no straciłaś robotę, to jest przykra sytuacja, zastanów się, co możesz zrobić ze swoimi emocjami i jednocześnie to jest teraz moment, żeby podjąć decyzję. To co? Bierzesz tą robotę, co masz przed nosem, czy dalej siedzisz i płaczesz? Tę pracę, która może nie jest nieidealna w tym momencie. I to jest właśnie ten ograniczony wybór. On nie jest idealny. Ale czasem w życiu trzeba po prostu zrobić cokolwiek, żeby ruszyć do przodu. Czasem trzeba posiedzieć i poczekać. I nie wiem, poczekać, aż nam się domknie kora nowa i mieć szacunek do tego, że to jest też jakiś proces. I jest czas na to, żeby emocje rosły i się wypalały, ale o tym więcej już w następnym odcinku o mózgu. No dobra, dowiedziałaś się z tego odcinka, czym są narzędzia wychowawcze, że masz je stosować z miłością i z empatią do drugiego człowieka i do siebie, że masz cały czas pamiętać i mieć z tyłu głowy życiowe kompetencje i stosujemy narzędzia w imię życiowych kompetencji bardziej niż w imię codziennych wyzwań, chociaż jedno się z drugim oczywiście łączy. Ale nie możemy zapominać o życiowych kompetencjach, bo nam łatwo to ucieka sprzed oczu. No i jestem ciekawa, jakie narzędzie jest twoje ulubione i z tym, czym wychodzisz z tego odcinka. Dziękuję Ci serdecznie, zapraszam do wejścia na stronę www.pozytywnadyscyplina.pl i pobrania sobie pierwszego rozdziału ze strony pozytywnadyscyplina.pl łamane na jeden rozdział, jeden pisane cyfrą. Sprawdź, która książka Pozytywnej Dyscypliny będzie dla Ciebie taka najlepsza aktualnie. Zerknij sobie na naszą całą serię dotyczącą kart narzędzi wychowawczych, którą znajdziesz na YouTubie, ponieważ nagrałam całą serię omawiając wszystkie karty narzędzi wychowawczych. I to tyle ode mnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Joasia Baranowska.